Witajcie moi e, kochani, z tej strony wróżka Kalina. Rozłożę karty e, tym razem na e, Szwecję. E, co się tam wydarzy, jaki mam przekaz dla Polaków tam mieszkających, ludzi, e, czego powinniście się e, wystrzegać w najbliższym czasie. E, serdecznie zapraszam na czytania prywatne, można się e, skontaktować ze mną, poniżej jest do mnie e, mail. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, żebyście byli razem ze mną na bieżąco. Moi drodzy, również tutaj chciałam zinterpretować jakby mój ostatni sen, ale nie dotyczył on, nie dotyczył on Szkocji, ani Szwecji, ani innego kraju. Po prostu był to sen mm, przypadkowy. Byłam e, nad jeziorem ostatnio, spędzałam czas. I później e, po tym wydarzeniu miałam nad ranem e, przeczucie, wizję można by było powiedzieć. E, może Wy potra- będziecie potrafić skojarzyć, co to może tak naprawdę się wydarzyć w świecie rzeczywistym, tak, gdzie tutaj jesteśmy, do tego, co mi się śniło. A mianowicie był to sen, że siedzę sobie pod jakąś taką kopułą z desek, nie wiem, wyglądało to jak jakiś pług, wiecie, nieraz jak jakiś amfiteatr jeszcze coś. Ludzie sobie siedzą po prostu pod tym jakby taką kopułą, prawda? Ala amfiteatr u góry. I jest jezioro. No i co się dzieje? Nagle widzę, jakby jezioro zaczynało się podnosić i po prostu robi się tak, jakbyście widzieli wielką falę, która uderza w tych ludzi i w ten amfiteatr. E, znaczy to ja mówię, że to amfiteatr, tylko mówię, żebyście sobie wyobrazili taka kopuła, prawda? E, no i teraz jest pytanie, dlaczego mi się śniło, że jezioro potrafi samo pójść do góry i wytworzyć tak jakby, no po prostu jakby falę, która zalewa wszystko. Nie wiem, czy to może jakieś ciśnienie z dna y, ziemi powoduje wyrzucenie jeziora do góry.
Nie wiem, czy to jest możliwe. Coś takiego mi się śniło. Może to ludzie, którzy się tym inter- interesują, tymi zjawiskami, może będą mi potrafili jakby pomóc i dojść, do czego była ta wizja. To taka ciekawostka. Słuchajcie, idziemy tutaj do Szwecji, bo dzisiaj się na niej skupię. Także zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi, połączył się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie się działo w Szwecji od lipca do września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dobrze. Na razie odłożę tu na bok Szwecję, mapę. Jeszcze do tego przejdziemy. Szwecja, Archaniołowie, podpowiedzcie mi, co się wydarzy w wakacje, jesień Szwecji. Jaki jest przekaz? Szwecja dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla Polaków tam mieszkających. Ludzie będą bardzo tam słabi, słuchajcie. E, ktoś z góry przywiezie tam partię e, koktajlów, które będą oszustwem. Tam troszeczkę będzie szersza ta skala. Moim zdaniem będzie więcej ludzi, którzy się tam źle czują. E, po prostu tam jakby... Hmm. Ha, śmieszne to wyszło, bo słuchajcie, tak jakby tak, e, Szwecja, tak, i jakiś inny kraj się bił. E, kto to weźmie? Czy inny kraj, czy Szwecja? Niestety padnie na Szwecję e, odgórna jakaś decyzja, że przywiozą partię koktajlów, które jakby będą większym oszustwem i tam będzie jakby bardzo duża skala e, zagrożenia. No i co dalej nam pokazują karty? No bardzo będą ludzie tam cierpieć, tak? Z różnych powodów, z różnych przyczyn nagle będą jakieś tam e, skutki uboczne e, i tutaj mm, no tam szersza jest skala, ale tak jakby oni negocjowali, akurat nie padnie na Szwecję. Mm. Też są obostrzenia, mm, moi drodzy.
Ale hmm, biało-czarne. Coś mi się skojarzyło. Biało-czarne. Hmm. Obostrzenia biało-czarne. Hmm. Na pewno na szeroką skalę też tam będzie coś związanego z dziećmi, też z tymi koktajlami. Hmm. Co tutaj dalej jest w tej wizji? Um, też ludzie będą uwiązani jakimś pismem w domach. No i na pewno dużo cierpienia, czyli um, dużo jakby przeżyć e, ludzi, ale takich niedobrych, wiecie, związanych ze zdrowiem, o których no, no tak niezbyt nam będą chcieli mówić. Ludzie będą zmęczeni tym wszystkim, po czasie będą widzieć, co się dzieje i e, Polacy tam mieszkający będą uciekać. E, gdziekolwiek popadnie, żeby się stamtąd uwolnić. E, choć będzie to ciężkie, żeby przebrnąć te różne e, ich e, działania, żeby coś przejść, czyli tak jakby nagle jakaś szlaban, nie koniec i jak tego nie zrobicie, nie przejdziecie. Co tutaj dalej w kartach? No będzie ta blokada, będzie tych ludzi dosyć spora w tej Szwecji. Nie wiem, na razie tyle, moi drodzy, co wam mogę powiedzieć z tej wizji, co mi tak na myśl przyszło. Jeszcze zobaczę na mapie, co mi się skojarzy, bo nieraz... Hmm, gdzie ciągnie energetycznie źle. Gdzie w Szwecji będzie warto mieszkać? Czy tutaj?
W tej części nie. Tutaj koło Sztokholmu też nie. Idziemy dalej. A tutaj to miejsce coś mi... Nie wiem, to jakby coś w tym miejscu było utworzone w przyszłości. Coś jakby się tu jakieś wydarzenia miały miejsce. No dobra, idziemy dalej. Czy będzie warto tu mieszkać w przyszłości? W Szwecji? To już troszeczkę bardziej. Tu też już bardziej, czyli bardziej tutaj już zaczyna być lepiej. Tutaj. Czyli ta strona jest lepsza. Słuchajcie, do życia. E, moim zdaniem tak przynajmniej dotąd niekoniecznie. Ten rejon powyżej, gdzie tutaj, bardziej z tej strony już możecie jakoś żyć. E, nie wiem, coś będą po prostu miały miejsce jakieś wydarzenia w przyszłości niedobre dla Szwecji. Tu już troszeczkę lepiej to wszystko wychodzi. Ale będzie, jak będzie się działo, te różne zdarzenia, które Wam przytoczyłam, będą na całej części, ale ja mówię, przyszłość jest różna, tak? Ale bardziej, no nie wiem, niebezpieczna jest tutaj bardziej ta część. Sztokholm, tu o. Wyżej tutaj już lepiej się pokazuje ta strona, mm, moi drodzy. Także taka wizja dotycząca e, tutaj Szwecji. Pozdrawiam serdecznie Polaków mieszkających. E, dużo dobrego natchnienia, dobrej energii. E, no i jak coś, piszcie do mnie. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.